Hej, jestem Ohana i pokażę wam, gdzie znajduje się i jak wykonać test siły, którego nagrodą za wykonanie jest dryf siły. Do wykonania testu nie będziecie potrzebować niczego szczególnego, jedynie trochę punktów energii i odrobinę się pośpieszyć, dlatego odnośnie wyboru Warframe i modów macie wolną rękę. Musimy udać się na tzw. Księżyc Orokin, czyli Lua, który jest też księżycem Ziemi. Odnośnie do wyboru misji, to w moim przypadku będzie to Plato i jako że położenie pomieszczeń testów jest losowe, to możliwe, że będziecie musieli kilka razy powtórzyć jakąś misję, by natrafić w końcu na ten szczególny. Tak wygląda pomieszczenie, którego powinniście wypatrywać. Następnie upewnijcie się, że macie wystarczająco dużo energii, jako że łącznie będzie Wam potrzebne teraz 160 punktów energii, by zasilić nią 4 kule znajdujące się na ścianach pomieszczenia. Zasilając kulę energią, musicie zrobić to w odpowiednio szybkim tempie, jako że po naładowaniu kuli traci ona pobraną od nas energię po krótkim czasie. Naszym celem jest więc naładowanie wszystkich czterech naraz, tak by żadna z nich nie straciła zasilania. Po zasileniu wszystkich kul, na środku pomieszczenia otworzy nam się tajne przejście ukryte w podłodze. Musimy więc udać się w jego głąb, by odebrać swoją nagrodę. To by było na tyle. Życzę Wam powodzenia w wykonywaniu testów Orokin i do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale.